Szanowni Państwo, pierwsze przypadki na terenie województwa kujawsko-pomorskiego zostały potwierdzone. Jest to siedem osób, pięć osób z Bydgoszczy. Wszystkie są hospitalizowane w szpitalu zakaźnym w Bydgoszczy. Kolejne dwie osoby to jedna z powiatu nakielskiego oraz jedna z powiatu żnińskiego. Wszystkie osoby, które zostały przebadane i został stwierdzony pozytywny wynik, były objęte kwarantanną i decyzją stosowną sanepidu. Próbki zostały w ostatnich dniach od nich pobrane i te osoby w tej chwili są pod obserwacją albo lekarzy w szpitalu zakaźnym, albo są pod obserwacją sanepidu, bo dwie kwarantanny są cały czas utrzymane i te osoby nie mają żadnych objawów. Stan wszystkich osób jest dobry. Cały czas, Szanowni Państwo, pracujemy nad tym, aby w województwie kujawsko-pomorskim sytuacja była jak najlepsza. W tej chwili funkcjonują cztery szpitale o podwyższonej gotowości, czyli szpital zakaźny w Bydgoszczy, pulmonologiczny, szpital zespolony w Toruniu oraz nowy szpital w Świeciu. Przygotowywany jest, w sumie rozpoczął już swoją działalność również w części szpital w Grudziądzu. Na terenie województwa kujawsko-pomorskiego funkcjonują w tej chwili trzy laboratoria. To jest laboratorium, które bada próbki na obecność koronawirusa, to jest laboratorium przy Szpitalu Zakaźnym w Bydgoszczy. Od wczoraj to jest Instytut Medycyny Sądowej w Bydgoszczy, który również bada te próbki i również dzisiaj jest uruchomione laboratorium przy Wojewódzkiej Stacji Sanitarnej. Są to te trzy miejsca, trzy laboratoria, gdzie w tej chwili są badane próbki. Docelowo za kilka dni również szpital w Grudziądzu uruchomi swoje laboratorium, gdzie również będzie możliwość dodatkowa badania tych próbek, więc jesteśmy, jeżeli chodzi o kujawsko-pomorskie, zabezpieczeni. Oprócz tego do tej pory te próbki były badane w Warszawie, w Gdańsku oraz w Poznaniu, ale z uwagi na to, że przewidujemy rozprzestrzenianie się tej choroby, konieczne było uruchomienie laboratoriów na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Zapewniam, Szanowni Państwo, że służby cały czas działają, apeluję o rozsądek i rozwagę. Zapewniam również o stałej kontakcie z wszystkimi samorządowcami naszej pracy na rzecz tej pandemii, epidemii, która dociera coraz bardziej na tereny naszego kraju.